Siemanczko kochani, siemaneczko. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z mega dużym poradnikiem, bo często to pytaliście, czy zrobię poradnik z wszystkimi ukrytymi zada- zadaniami. Także specjalnie dla was odkopałem wszystko, co jest w obecnym sezonie. Generalnie w sezonie będzie siedemdziesiąt jeden ukrytych zadań, jednak w tej chwili jest sześćdziesiąt pięć dostępnych. sześć jest niedostępnych, ponieważ nie mamy takich zadań jak mon- nie, nie damy rady zrobić takich zadań jak monety, expa i jeszcze paru, ponieważ po prostu tego jeszcze nie ma, czyli będzie to po prostu dodane, ale już w systemie jest. Ok, ale zanim przejdziemy do tego, pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, bo to mnie mega motywuje, jak się ta społeczność rozwija. To nie są puste słowa, ja tak kiedyś tak myślałem, że a, youtuber tak gada, bo to są puste słowa. Mnie naprawdę to motywuje, jak subskrybujecie, ponieważ człowiek widzi, że no jest to zainteresowanie, że ludzie chcą go oglądać, a nie wska- wskakują tylko jednorazowo. Także pamiętajcie, żeby zasubskrybować, dać łapkę w górę dla zasięgów, żeby was było coraz więcej i komentarzyk. Chętnie z wami łapę przybiję w komentarzyku. Przywitam się, wymienię jakieś poglądy, nie ma sprawy i wpadajcie też na Discorda. No ale tradycyjnie jeszcze, jak to każdy youtuber, chciałbym was prosić o użycie kodu PrzemekUzumaki. Widzicie, on się resetuje co dwa tygodnie, także trzeba go odświeżać. Kodzik PrzemekUzumaki jest pyknięty, także zachęcam do używania. A co mamy w sklepie? Mamy Johnny'ego Wicka, który i tą Sofię, wersję damską z filmu. Generalnie Johnny Wick jest bardzo fajnym skinem, bo on ma takie dwie wersje, jedna jest taka podziurawiona, o taka. Także bardzo fajny film, zresztą też bardzo fajny. O, a tego to chyba nie widziałem. Jezu, ten banan ile już ma styli, to ja nie wiem. Dobra, no tutaj Wix polecam jak najbardziej. Macie jednego skina, który w czasie gry może zmieniać stroje. Niestety jak zdejmiecie kaptur, to ta zmiana nie działa, przynajmniej mi nie działała. Przez jakiś czas chyba, że naprawili. No tutaj mamy Street Fightera, tutaj mamy Terminatora i tu mamy Snake Eye'a. Jeżeli nie macie z Blade'a takiego wyciąganego miecza z pleców, kilofa, no to tutaj możecie sobie takiego Snake Eye'a zakupić. On taką kosę ma, że po prostu z pleców wyciąga, jak wyciągacie miecz, czyli kosę, to po prostu wyciągacie ją za pleców, z tej pochwy. No i tutaj macie pakieciki, jak ktoś by chciał. No dobra, nie przedłużając, przechodzimy do zadań. Długo myślałem, jak to zrobić i stwierdziłem, że po prostu wejdę do gry i w czasie gry tak sobie pobiegamy po mapie i pogadamy o zadaniach. Pamiętajcie, zadań jest siedemdziesiąt jeden, za każde zadanie możecie zdobyć dosyć sporą ilość expa, bo możecie zdobyć aż sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset za każde zadanie, bo jest dwanaście tysięcy pięćset za każdy poziom, a jest pięć poziomów. Czyli łącznie, tu uwaga, łącznie możecie za wszystkie siedemdziesiąt jeden zadań, jak zrobicie na full, możecie zdobyć cztery miliony czterysta trzydzieści siedem tysięcy pięćset expa. Nie, nie mówię tego z głowy, mam obok kalkulator, gdzie sobie to policzyłem. Is. Jasne, że tak. No dobra, to przechodzimy szybciutko do gry i lecimy z omówieniem szybkim zadań. Jeżeli będziecie chcieli, to na jakieś poszczególne zadania mogę wam pokazać, nagrać jakieś materiały, jak je szybko zrobić, zgliczować, bo generalnie gra nam umożliwia zgliczowanie paru zadań, żeby je zrobić na full w bardzo prosty, szybki sposób. Ok, to lecimy. I sobie lecimy na mapę. Ok, omawiajmy. Pierwsze zadanie to asysta w likwidacji. Asysta w likwidacji musimy zrobić pięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto i dwieście pięćdziesiąt, czyli tradycyjnie musimy po prostu zadać damage na przykład w teamach jakiemuś przeciwnikowi, a potem dać go zabić komuś innemu, po prostu pozwolić go dobić. Proste. Raczej nie trzeba za dużo w tej kwestii tłumaczyć. Kolejne zadanie to jest likwidacja podczas jazdy lub pływając łódką, czyli po prostu musimy być w łodzi albo w pojeździe, musi ktoś go prowadzić, albo my możemy prowadzić i to łódź i strzelać i po prostu kogoś zabić. I tego mam do zrobienia dwa, pięć, piętnaście, pięćdziesiąt oraz sto pięćdziesiąt. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Myślę, że na naparzance jak weźmiecie łódź, to albo samochód podjedziecie, to na pewno tam dacie radę to, to szybko zrobić. Trzecie zadanie, złap ryby. To chyba nie trzeba tłumaczyć, po prostu musimy łowić rybki. Ja polecam do tego robić po prostu na naparzance, wyławiać harpunkiem sobie gdzieś zchillować bombę i po prostu łowić ryby. Przy okazji możecie sobie kolekcję rybek uzupełnić. Yy, kolejne zadanie czwarte to jest zbierz niebieskie monety expa. I tutaj nie powiem wam ilości, bo generalnie w, w plikach jest jeden, dwa, cztery, pięć, bo po prostu tych monet jeszcze nie ma w grze i po prostu chyba tych ilości jeszcze nie dodali. Więc z tym wam nie pomogę. Piąte zadanie to jest zbierz kości. Kości, czyli po prostu z mobów musimy zbierać, raczej nie możemy ich kupywać, bo niektórzy N P C je sprzedają, ale to raczej nam nie zaliczy. I tych kości musimy zebrać dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, pięćset, tysiąc i dwa tysiące aż. Także sporo, sporo tych kości jest do zrobienia. Okej. Kolejne zadanie to jest zbierz złoto. Złoto, czyli po prostu na przykład niszcząc meble czy coś, złoto wypada. Musimy zebrać złoto i wtedy sobie to zadanie zrobimy. Ja polecam do tego farmić albo zadania zlecenia i przy okazji wykonywać inne zadanie, albo po prostu sobie lecieć tutaj i niszczyć meble w tych chatkach, które są tam i wtedy te złoto dosyć szybko narobimy sobie.
Yy, kolejne zadanie to jest yy, zbierz złote monety, czyli to jest tak jak z poprzednimi, nie wiadomo ilości, pięć etapów będzie. Kolejne to jest zbierz zielone monety. Dziewiąte zadanie to zbierz mięsko, czyli po prostu musimy zabijać kurki, jakieś tam wilki, z nich z tych rzeczy wypadają nam, wypada nam mięso. Tu się gdzieś kurak jakiś, no widzicie, eee, ucieka. Uzuma pokonany przez kurczaka. Easy. No chodź do mnie, bo nie zostawię cię. Byłoby nieludzkie zostawiać ranną kurę. O, i widzicie, macie kości i macie mięsko. Easy. Dobra, kolejne to jest zbierz fioletowe monety, to już tak jak było wcześniej. Jedenaste ukończ zlecenia, czyli po prostu idziemy do N P C-ów, tak jak w poprzednim sezonie. Ja polecam wylądować gdzieś koło N P C-ów, na przykład tutaj na paskudnej przystani, tu macie jednego N P C-ta, tu macie drugiego N P C-ta. I na przykład od razu jak wylądujecie, wziąć sobie zadanie. I albo wy zabijecie tego gracza, albo ktoś inny wam zabije tego gracza, także tak czy siak easy zrobicie to zadanie. Dwunaste zadanie, ukończ questy białe te dzienne. Żeby te białe questy dzienne wam się pojawiły, musicie wykonać zielone questy. Jak te zielone wykonacie, to one są jednorazowe, że tak powiem, raz na dzień się resetują, także pojawią się białe i wtedy te białe możecie sobie easy wykonać. Yy, kolejne zadanie, yy, ukończ epickie fioletowe questy. Aha, i tych białych musicie zrobić dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o fioletowe, to jest pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt i siedemdziesiąt pięć, czyli wiadomo, to są misje tygodniowe, czyli raz na tydzień wam się pojawiają do zrobienia. Potem macie ukończ legendarne questy, jest to trzy, dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt i osiemdziesiąt. Później mamy ukończ yy, te niebieskie questy, które teraz sobie ukryte omawiamy. One się pojawią wam w momencie, kiedy będziecie bliscy zrobienia jakiegoś poziomu, czyli widzicie, tu mam dziewiętnaście na dwadzieścia pięć, to się pojawił ten quest, tu mam dziewięć na dziesięć, dziewięć na dziesięć i się w takie questy wtedy pojawiają dopiero. Dlatego, dlatego nazywane są ukrytymi, bo ich nie mamy wglądu. Kiedyś to były karty medali, teraz po prostu nie mamy do nich wglądu, żeby ludzie robili je przy okazji, że tak powiem. Myślę, że to jest taka zagrywka, żeby przytrzymać ludzi do gry. Po prostu, że ciągle coś odkrywają, a nie mają na tacy położone, nie? Okej. Kolejne zadanie polega na zbudowaniu broni. Czyli po prostu, jak mamy tutaj taki pistolecik, jak mam teraz. Przepraszam, tutaj R jeden i tutaj sobie budujemy broń z jakichś kości, z metalowych części, tam yy, potem wybuchające strzały, przyklejające się strzały i tak dalej, i tak dalej. Osiemnaste zadanie polega na zadaniu obrażeń z góry. I tutaj polecam wam naparzankę, po prostu zbudujcie sobie schody jakieś do góry.
Albo bądźcie, nie wiem, na jakimś wzgórzu i po prostu strzelajcie do ludzi z góry. I wam to zadanie zaliczy. dziewiętnaste. Zadaj obrażenia przeciwnikom. To to zwykłe zadanie, też polecam na parzankę, po prostu sobie pofarmić, strzelać do ludzi. I zadanie się szybko zrobi. Tego mamy pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy, siedemdziesiąt pięć tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy i pół miliona. Sporo. Aha, te obrażenia z góry to też było tysiąc, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy i pięćdziesiąt tysięcy. Następne zadanie. Yy, już jesteśmy tutaj. Zadaj obrażenia przeciwnikom, to mieliśmy. Zadaj obrażenia pojazdom z przeciwnikiem w środku, czyli po prostu musimy dorwać kogoś, kto jedzie pojazdem, łodzią i po prostu strzelać do niego. Ja bym z tym zadaniem, z wykonaniem tego zadania, zamiast się spinać, to po prostu bym poczekał, aż ktoś przyjdzie do nas, znaczy aż będzie zadanie z jakimiś taksówkami czy czymś, wtedy sobie to na spokojnie zrobić zadanie. Ja tak robiłem w poprzednim karnecie. Kolejne zadanie na, polega na zniszczeniu krzewów. No i to wiadomo, trzeba zniszczyć krzewy. Tutaj na zielonych żywopłotach pokazywałem, może zrobię potem specjalny poradnik. Są takie krzewki, które możecie po prostu tutaj są, tutaj są. Jak je będziecie niszczyć, to wam się to zadanie zrobi. I tych krzewów musimy zniszczyć dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście pięćdziesiąt i pięćset. Później musimy zniszczyć kamienie dwadzieścia pięć, sto, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, tysiąc oraz zniszczyć drzewa sto, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, tysiąc i dwa i pół tysiąca. Dwudzieste czwarte zadanie polega na przebyciu dystansu pieszo i tu jest dwadzieścia pięć tysięcy, siedemdziesiąt pięć tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy, trzysta pięćdziesiąt tysięcy i pół miliona. Ale to wiadomo, zadanie samo się zrobi. Eee... Czy ja rzuciłem przypadkowo granat? Kolejne zadanie polega, jest, brzmi przebierz się. To musimy zrobić trzy, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście. Nie na darmo jestem w tej miejscówce, tutaj tkwię, bo chciałem wam właśnie to zadanie pokazać. Żeby się przebrać, trzeba tutaj na Koloseum udać się do N P C-ta, który się tutaj u góry w tej chwili chowa. I jak do niego podejdziecie, to tutaj macie takiego agenta i możecie użyć tego, ja akurat nie mam złota, i po prostu w tym momencie się będziecie mogli w prosty sposób przebrać za jakiś przedmiot, nie wiem, beczkę, cokolwiek, to chyba randomowo nas zmienia. W taki prosty sposób możecie zrobić to zadanie. Dwudzieste szóste zadanie, zlikwiduj przeciwnika z ponad stu pięćdziesięciu metrów, czyli najczęściej to się robi ze snajperką, bo wtedy jest najcelniej. Ja nigdy tego zadania na full nie zrobiłem, no nie wiem, trzeba mieć w cholerę cierpliwości i samozaparcia, żeby zrobić to zadanie na full. Dajcie znać, czy wy to zrobiliście. I tu mamy do zrobienia trzy, dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt oraz sto.
Generalnie dzisiaj jeszcze pewnie tego nie zrobię, ale później zrobię w opisie dokładnie ilości i czasy, gdzie możecie poszczególne zadania w materiale znaleźć, żeby wam było łatwiej. Kolejne dwudzieste siódme, likwidacja z karabinów szturmowych. A tutaj będą likwidacje z broni. Czyli po prostu karabinki, wiadomo o co chodzi. Kolejne jest likwidacja z łuku. Aha, i karabinów mamy trzy, dziesięć, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt i sto pięćdziesiąt. Kolejna jest likwidacja z łuku. trzy, dziesięć, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt, czyli tak samo. Później mamy likwidację z broni białej lub zielonej, czyli z broni zwyczajnej, jak jest ta, którą teraz mam, ale po prostu z tą z zielonym tłem. I tej likwidacji musimy zrobić pięć, dwadzieścia pięć, sto, dwieście pięćdziesiąt i pięćset. Kolejna jest likwidacja eksplozją lub bronią wybuchową, czyli wiadomo rakietnicą albo granatami lub czymś podobnym. Wiadomo o co chodzi. I, i tak, i tu mamy trzy, dziesięć, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt, czyli tradycyjnie. Kolejna jest likwidacja strzałem w głowę, to jest ciekawe, i tu mamy trzy, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście. I tu też polecam naparzankę, bo generalnie do farmienia tych likwidacji polecam naparzankę. Później jest likwidacja z pistoletów trzy, dziesięć, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt, czyli jak w większości tych przypadków. Później mamy likwidacja ogólnie graczy i mamy pięć, dwadzieścia pięć, sto, dwieście pięćdziesiąt i oraz pięćset graczy do zlikwidowania. Później jest likwidacja shotgunem trzy, dziesięć, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt. Czyli tak jak wcześniej. Likwidacja S M G to samo. I tutaj mamy ciekawe zadanie, jest lepka likwidacja. Tajemnicze zadanie. I to jest trzy, dziesięć, dwadzieścia pięć, siedem, pięćdziesiąt i siedemdziesiąt pięć. Przypuszczam, że to zadanie, jeszcze nie mam odkryte, ale to zadanie będzie polegać na tym, że będziemy musieli ulepszyć sobie łuk do wyższego poziomu, tam gdzie będziemy mogli sobie dodawać, wiecie, ulepszenia wybuchowe i tak dalej. I złowić taką ośmiornicę, taka nowa jest, nowe zwierzątko wodne, bo to chyba nie jest ryba. I generalnie wtedy tę ośmiorniczkę możemy jak skraftować z łukiem i w tym momencie będziecie mogli zrobić lepką broń. Wydaje mi się, że o to chodzi. To jest tylko moje gdybanie. Kolejny jest yy, pokonany dystans na lotni tysiąc, dwa i pół tysiąca, dziesięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy oraz pięćdziesiąt tysięcy. trzydzieste ósme zadanie to jest Likwidację harpunem jeden, trzy, dziesięć, dwadzieścia pięć oraz pięćdziesiąt. Czyli tutaj tradycyjnie naparzanka i jeśli mogę wam polecić, używajcie tak harpuna, że na naparzance on jest delikatnie zbugowany, więc jeżeli harpun ma te swoje ileś tam użyć, po prostu strzelajcie do przeciwników, zużyjcie go, aż zostanie wam tylko jeden ładunek. I gdy wam zostanie jeden ładunek, to po prostu skoczcie z jakiejś wysokości albo dajcie się zabić i się odrodźcie. W tym momencie harpun wam się zresetuje i znowu będziecie mieli pełno ładunków i będziecie mogli sobie całą grę farmić tym harpunem. Kolejne trzydzieste dziewiąte, zbierz kamień jako budulec, czyli tutaj jak widzicie macie ten kamień do budowania, te cegły. dwa i pół tysiąca, dziesięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy, sto tysięcy i dwieście pięćdziesiąt tysięcy. No sporo tego do zebrania, ale to w sumie samo się robi, nie trzeba tego farmić jakoś szczególnie. Kolejne zadanie, czterdzieste, już jesteśmy przy czterdziestym. Uderz w, w słabe punkty sto, tysiąc, dwa i pół tysiąca, dziesięć tysięcy i dwadzieścia tysięcy, czyli wiadomo o co chodzi. Kilofik. I w te kółeczka musimy uderzać. Kolejne czterdzieste pierwsze. Upoluj zwierzęta, czyli po prostu musimy zabijać zwierzątka, które biegają po mapie, kury, żaby i tak dalej, i tak dalej. I tego mam do zrobienia dziesięć, pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset i tysiąc. Nie wiem, czy to jest dużo. No, zależy ile gracie. Kolejne zadanie, jeśli chodzi o ogień, czterdzieste drugie. Podpal przeciwników ogniem i tu mamy trzy, dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt i siedemdziesiąt pięć. No i do tego wiadomo, jakieś świetliki podpalamy, rzucamy czy coś i to powinno nam zaliczać. Yy, Kolejny jest podpal, spal budowlę, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście pięćdziesiąt i pięćset. No to ta sama zasada. Nie wiem, wtedy, ja w poprzednim sezonie używałem do tego tego shotguna podpalającego. Nie wiem, czy on w tym karnecie jest, czy może go dodadzą, ale no, jak nie, to zawsze są świetliki. Kolejne to jest zjedz jabłka, dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście pięćdziesiąt. No i tutaj na, polecam wam na koci kącik. Ogólnie wszystkie te, jeśli chodzi o jedzenie, polecam koci kącik, tam sobie pofarmić te z tych kartoników, co tam jest, są, jest ich pełno, mogę tam potem nadać jakiś poradniczek do tego. Później mamy zjedz banany, te same ilości. Kolejny jest użyj ognisk, trzy, piętnaście, pięćdziesiąt, sto i sto pięćdziesiąt. Możecie sobie to robić na razie póki co tak jak robicie. A jak jeżeli wejdzie w tym sezonie taki specjalny tryb, w którym ogniska są zbugowane, to możecie to zrobić na full. Od tak sobie. O, cześć.
I żyjątko zabite. Okej. No to jesteśmy już przy czterdziestym drugim zadaniu. Dobrze mówię? Nie, czterdziestym siódmym już jesteśmy. Kurczę. Ale to idzie. Zdążymy w jedną grę to ogarnąć. Zjedz jedzenie, czyli generalnie żywność, sałaty i tak dalej. To będzie wam zaliczać i to jest dziesięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście pięćdziesiąt oraz pięćset. Następne mamy zjedz grzyby dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście pięćdziesiąt. I kolejne zadanie, które jest dla mnie zagadką. Możecie mi napisać w komentarzach, jeśli wiecie, o co może chodzić, no bo ja tego nie rozkminiłem. O, mamy ognisko. Zwab stworzenie. Zwab stworzenie trzy, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście. Kurczę, nie wiem, o co chodzi, czy... Bo rzucanie mięsa to jest oswajanie, ale zwab stworzenie? Nie wiem, może rzucić mięso i zabić, zanim do niego do, dojdzie, zanim je zdąży zjeść? Nie mam pojęcia. pięćdziesiąte. Likwidację wręcz, czyli po prostu kilofem. I tutaj trzy, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i sto. I tu możecie sobie pofarmić albo na początku gier po prostu podlatywać do ludzi, próbować ich zabić, albo po prostu w naparzance próbować dobijać, zabijać. pięćdziesiąte pierwsze. Zniszcz sofy, łóżka lub krzesła kilofem. dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście pięćdziesiąt oraz pięćset. I tu ja polecam znowu udać się na domki do jakiegoś miasta i rozwalać. I zadanie się prędzej czy później zrobi, a przy okazji pozbieracie sobie złoto z mebli, które wypada. pięćdziesiąte drugie. Obrażenia kilofem. Yy... Aha, obrażenia zadane kilofem budowlą przeciwnika. Przepraszam, że się tak zawiesiłem, ale strasznie to nagryzgoliłem na tej kartce. Czyli po prostu na naparzankę odpalacie, widzicie budowlę, walicie kilofem, rozwalacie, jeśli to są przeciwnika, to wam dosyć szybko to zaliczy. Ewentualnie jak bierzecie, biegniecie sobie w czasie normalnej gry i widzicie gdzieś jakieś budowle, to też możecie po prostu sobie tradycyjnie je rozwalać, nawet jeśli kogoś tam nie ma, żeby po prostu pofarmić sobie to zadanie. pięćdziesiąte trzecie miejsce w top dziesięć. dziesięć razy dwadzieścia pięć, sto, dwieście i trzysta. No tu po prostu musicie przekampić, przewalczyć, przetrwać do dziesiątego miejsca co najmniej. pięćdziesiąte czwarte. Zresetuj te członka drużyny. dwa, pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt, czyli po prostu zresetować, podniesienie karty i zres-, i zresetowanie kogoś w tych busikach, które są rozmieszczone po mapie. Następne pięćdziesiąte piąte. Yy, zatankuj pojazdy. pięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście. Tu po prostu ja polecam wam wylądować tutaj na zalew zastoju, wziąć sobie jakiś pojazd, podjechać do stacji benzynową lub gdziekolwiek indziej, podjechać na stację benzynową, wyjechać trochę paliwo i sobie zatankować. Nie wiem, czy to będzie wam zaliczać ciągle ten sam pojazd, jeżeli będziecie zużywać i tankować, i czy to musicie do pełna tankować, dokładnie nie wiem, jak to polega, no ale jest takie zadanie.
Kolejne jest ożyw członka drużyny, czyli osobę, która jest powalona, jak gdyby no czołga się jeszcze, jeszcze nie zginęła. I to mamy pięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście pięćdziesiąt razy. No trochę tego jest. Może mogą wam się koledzy po prostu podkładać, możecie zagrać sobie pary albo drużyny, zbudować rampę, oni będą skakać, a ty będziesz je, ich na przykład podnosić, a potem się zamienicie. Tak można też farmić. Kolejne od pięćdziesiąte siódme, otwórz pojemniki z ammo, pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, tysiąc i dwieście, dwa, i dwa i pół tysiąca. To chyba nie trzeba wyjaśniać. Później macie otwórz skrzynki, pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, tysiąc i dwa i pół tysiąca. Kolejne zadanie mamy przeszukaj, e, maszyny z lodem, pięć, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt i trzysta. No to też wiadomo, te maszyny, które są pomieszczane po mapie. Kolejne, przeszukaj zrzuty. No zrzuty to widzicie, tu mi się gdzieś jeden wylądował. O, takie zrzuty musicie po prostu przeszukać. pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt oraz sto. Kolejne jest przesz-, przeszukaj, przesłuchaj przeciwników. pięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście. No to wiadomo o co chodzi, po prostu musimy w jakichś teamach albo w parach powalić przeciwnika, podlecieć, przeszukać go i tyle. Niech sprzeda kolegów. Wydaj złoto u N P C-ów, tysiąc, dwa i pół tysiąca, pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy i sto tysięcy, strasznie dużo. Potem mamy dystans pokonany płynąc. I tutaj mamy tysiąc, dwa tysiące, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy i dwadzieścia pięć tysięcy. Oswoić zwierzę, no to tak jak mówiłem, musi, no nie wiem, znajdziecie wilka, rzucicie mu mięsko i wtedy go oswoicie. I tu mamy pięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto i dwieście. Podziękuj kierowcy busa dziesięć, dwadzieścia pięć razy, pięćdziesiąt, sto i dwieście razy. Up-, upgrade broni pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto. I tutaj nie może, jak gdyby to, co robicie tutaj w tym oknie, to co się nie liczy jako upgrade. Musicie upgrade'ować broń u N P C-ta. To będzie wam zaliczało w te zadanie. sześćdziesiąty siódmy. Użyj bandaży lub apteczek. dwadzieścia pięć, sto, dwieście pięćdziesiąt, pięćset i tysiąc. Następne mamy użyj mikstury osłony, czyli tak jak widzicie, jak tutaj mam miksturkę osłony, musimy ją użyć, żeby nam zaliczyło dwadzieścia pięć, sto, dwieście pięćdziesiąt, pięćset i tysiąc na full. Kolejne to jest łów na łowiskach pięć, piętnaście, siedemdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt i trzysta. I tutaj wiadomo o co chodzi, również polecam wam naparzankę, bo ten, y, harpun będzie wam się odnawiał, chyba że po prostu będziecie latać wędką i oblecieć mapę, robiąc te wszystkie łowis-, łowiska. I tyle, jeśli chodzi o to. Kolejny to jest Struktury graczy zniszczone pojazdem trzy, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt i trzysta. I tu wam polecam na parzankę wziąć sobie łódź i po prostu z łodzi strzelać do struktur przeciwnika. Wtedy będziecie sobie to niszczyć, ewentualnie samochodem taranować, ale myślę, łódź jest bardziej skuteczna, tym bardziej jeżeli będziecie mieli strefę gdzieś tutaj na morzu i weźmiecie sobie gdzieś tutaj łódź i po prostu będziecie strzelać. Ok, i ostatnie siedemdziesiąte pierwsze zadanie, ale mi zaschło w gardle. Dystans w pojeździe pięć, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt i pięćset tysięcy razy. To są wszystkie siedem, to było wszystkie siedemdziesiąt jeden zadań, za które dostaniecie ponad cztery, prawie cztery i pół miliona expa. Tyle ode mnie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, komentarzyk, subika. Bardzo mnie to naprawdę motywuje i będę wam mega wdzięczny za to. No i co? Do zobaczenia w grze. Życzę wam zdrowia, udanego weekendu. Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, kodzik PrzemekUzumaki w sklepie Fortnite. Tyś, tyś!